Zielona Góra znowu na podium, tym razem jednak nie ma się czym chwalić. Dwie nasze ulice znalazły się w pierwszej dziesiątce rankingu jednej z ubezpieczalni na najbardziej dziurawe drogi. Na trzecim miejscu plasowało się rondo imienia Albina Bandurskiego, na siódmym trasa z Winnego Grodu do Przylepu.
Zielona Góra. Sezon na łatanie dziur w pełni. Być może już wkrótce nasze miejskie drogi będą wyglądały jak niemieckie autostrady. Co z tego, skoro w świat poszło, że ulice w Winnym Grodzie są jednymi z najbardziej dziurawych w Polsce. Wyjaśnijmy, że chodzi o to właśnie rondo na trasie północnej i tę drogę w kierunku Przylepu.
Może by, był zbieg okoliczności przejścia z okresu tego głębszej zimy, ale to zostało natychmiast pousuwane.
Ta droga tutaj należy do takich trochę gorszych i powinno być to naprawione. One są naprawiane odcinkami, ale to też jest za mało.
Jak widać, zdania zielonogórzan są podzielone, dlatego sprawdziliśmy, jaka jest prawda. Okazało się, że tak tragicznie nie jest. Jakieś dziury są i owszem, ale żeby od razu drogi te wygrywały w rankingu, to lekka przesada. Dlaczego więc Zielona Góra się tam znalazła?
Nasz ranking powstał na podstawie analizy ponad siedmiu tysięcy szkód z polis A C oraz O C zarządców dróg, które zostały zgłoszone do Ergo Hestii w dniach piętnastego stycznia – czternastego lutego bieżącego roku.
Tak naprawdę droga i rondo do miasta nie należą. Wszyscy jednak już wiedzą, że w Zielonej Górze ulice są dziurawe.
Nikt nie będzie dumny z tego tytułu, że oto rozmawiamy o Zielonej Górze jako o, o tym mieście, w którego bliskiej odległości mamy drogę, nazwijmy to drogą dojazdową do miasta, e, która jest, jest dziurawa.
W Zielonej Górze jest wiele dziurawych dróg. Są zresztą w każdym mieście. Najwięcej ich widać po zimie, ale drogowcy się nie poddają i starają, żeby chociaż trochę lepiej nam się wiosną, latem i jesienią jeździło. I tak co roku.
Przedstawiciele organizacji pozarządowych, szkół i klubów sportowych dowiedzieli się dziś, jak zdobyć dodatkowe fundusze na swoje działania. W Zborze w Sulechowie odbyło się spotkanie informacyjne z przedstawicielami Departamentu Europejskiego Funduszu Społecznego, Urzędu Marszałkowskiego i Wojewódzkiego Urzędu Pracy.
Większość osób, które zjawiło się na spotkaniu, już ma wiele pomysłów na organizację imprez, zajęć pozalekcyjnych i warsztatów. Przyszli beneficjenci chcieli się dowiedzieć, jak mogą sfinansować swoje działania przy pomocy pieniędzy z Unii.
Wiadomym jest, że wszystkie szkoły potrzebują pewnych dotacji, a ja jestem z ramienia szkoły na to, aby rozwijać dzieci, aby szukać talentów i mamy nadzieję, że niektóre projekty mające na celu właśnie w tym kierunku rozwój pomogą nam uzyskać dodatkowe fundusze.
Co roku korzystam z jakiejś takiej dotacji finansowej, ponieważ no, ogrody same się, tak mówiąc szczerze, utrzymują, a potrzeby są dość duże. Działamy dla działkowiczów i każda złotówka pozyskana z jakichś środków no, bardzo wspomaga naszą pracę.
Chcielibyśmy Może poszerzyć tą grupę osób, które gdyby zauważyły, że są ludzie, instruktorzy, trenerzy, którzy pomogliby im wznieść się na jakieś wyższe poziomy kultury fizycznej, to jesteśmy otwarci.
Urzędnicy mówili o tym, jak zdobyć pieniądze na realizację zadań związanych z działaniami na rzecz lokalnej społeczności. Inicjatorem spotkania była gmina, która zaprosiła stowarzyszenia, kluby i szkoły z Sulechowa i okolic.
Generalnie ten fundusz dla środowisk pozarządowych organizacji służy ich aktywizacji. Chcemy poinformować właśnie zainteresowane strony, na co będą mogli liczyć.
Na spotkaniu mówiono między innymi o typach projektów planowanych do realizacji, kryteriach ich wyboru i kwotach przeznaczonych na realizację tych projektów. Omówiono także zmiany w ogłaszaniu konkursów.
Nie będą to już konkursy otwarte, które polegały na tym, że nabór wniosków trwał do momentu wyczerpania alokacji. Teraz zarząd województwa najprawdopodobniej już zaakceptuje decyzję o tym, że będą to konkursy zamknięte, czyli będzie ściśle określony termin składania wniosków.
Urząd Gminy planuje także zorganizować warsztaty, na których przyszli beneficjenci będą się uczyć pisania projektów.
Do zdobycia między innymi na monitoring stanu wód oraz edukację ekologiczną będzie półtorej miliona złotych. dwudziestego czwartego marca ruszy przedostatni konkurs w ramach Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego.
Do końca obowiązywania Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego zostały jeszcze dwa lata. Pieniędzy na konkursy nie ma jednak od dawna. Jest jeszcze dwieście milionów złotych z Krajowej Rezerwy Wykonania, ale pierwsze konkursy ruszą dopiero na początku przyszłego roku. Z tych podstawowych funduszy, które nasze województwo otrzymało, zostało trzydzieści milionów złotych. Półtora miliona już za dwa tygodnie będzie do wzięcia.
Te projekty mają na celu przede wszystkim stworzenie kompleksowej informacji na temat stanu środowiska przyrodniczego w województwie lubuskim.
Więc nie budowa oczyszczalni ścieków, a raczej projekty wspomagające ochronę środowiska.
Wszystkie różnego rodzaju programy dotyczące zanieczyszczenia powietrza, monitorowanie tego środowiska, również informowanie mieszkańców o zanieczyszczeniu, różnego rodzaju programy dotyczące przeciwpowodziowe sprawy.
O te niewielkie pieniądze będą mogły ubiegać się między innymi samorządy, lasy państwowe, szkoły oraz organizacje pozarządowe.
Liczymy na to, że tutaj odzew akurat tego, tego środowiska będzie dosyć duży.
Ostatni konkurs w ramach Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego powinien zostać ogłoszony pod koniec marca.
Ruszył nabór do sulechowskich przedszkoli. Sześciolatki w tym roku mogą pójść albo do zerówki w przedszkolu, albo do pierwszej klasy razem z siedmiolatkami. My sprawdziliśmy, jak sytuacja wygląda w zespole szkół w Sulechowie, największej tego typu placówce w gminie.
Tutaj do oddziału przedszkolnego nabór ruszył wczoraj, ale zainteresowani o wolne miejsca pytali już dużo wcześniej. W przedszkolu działającym w zespole szkół uczy się około setka maluchów. Zdaniem nauczycieli to, że oddział przedszkolny znajduje się w budynku szkoły, jest zaletą.
Nasze sześciolatki nie mają żadnego problemu z adaptacją do warunków szkolnych. Po prostu we wrześniu przychodzą do pierwszej klasy jak do siebie, wiedzą, gdzie jest hala, gdzie toalety, gdzie pani pielęgniarka, gdzie biblioteka, gdzie świetlica, gdzie się chodzi na obiad, gdzie pan dyrektor. Wiedzą wszystko.
Maluchy realizują typowy program przedszkolny. Dużo czasu nauczyciele poświęcają także na zajęcia muzyczne, szczególnie taniec i śpiew. Przedszkolaki co roku biorą udział w przeglądach piosenek dla najmłodszych. A co dzieci lubią najbardziej robić w przedszkolu?
Lubię bardzo robić zadania z panią.
Mhm, jakie zadania?
Robimy plasteliną. Rysować i się bawić i pomagać pani śpiewać. Śpiewamy i tańczymy. Uczymy się i najbardziej lubię się uczyć.
W tym roku zespół szkół przyjmuje sześciolatków i do przedszkola, i do szkoły. Rodzice mają wybór, do jakiej grupy posłać swoje dziecko, czy jeszcze do przedszkola, czy już do pierwszej klasy. Zainteresowaniem cieszą się obie opcje.
Opinie wśród rodziców są bardzo różne. Część rodziców chciałaby wysłać sześciolatki do szkoły i mam już takie sygnały. Natomiast jest grupa rodziców, która bardzo powściągliwie podchodzi do tego pomysłu. Zatem będziemy reagować stosownie do potrzeb, które są wśród rodziców widoczne.
Za rok rodzice takiego wyboru nie będą mieli, bo obowiązkiem szkolnym zostaną objęte wszystkie sześciolatki.
To wszystko na dziś. Jutro serwis informacyjny jak zwykle o siedemnastej piętnaście. Do zobaczenia.